Moi drodzy widzowie, czy wy widzicie, co się dzieje? Czy ty? Ta pani ewidentnie coś tutaj... Coś tu jest nie tak. To wygląda troszeczkę jak bicie Niemca po kasku. Tak z daleka nie sądzicie? I trochę ci... Trochę ci wygięło. A tak na poważnie to witam was, moi drodzy widzowie. Jest ze mną znowu Melcik, czyli wasza ulubienica tutaj.
Hejo.
I dzisiaj walimy na łeb kolejne wyzwanie tygodniowe, czyli... Kurwa, to się nazywa prymitywne. I'm afraid of... Sprzęt elektroniczny się popsuł. Będziemy musieli sobie poradzić bez niego i mamy sobie na Ridgeview odkryć 3 razy ducha. Myślę, że to będzie bardzo ciężkie wyzwanie, zwłaszcza że jesteśmy głupi. A przynajmniej ja jestem.
To jest głupi, ten jest głupi. No właśnie.
Nie muszą wszyscy wiedzieć, tak? Także jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie lajka i jak będzie tam, nie wiem, powiedzmy 5 lajków, to zamkniemy Melcik w wannie znowu. Myślę, że to jest dobry układ. <laughs>
Miał.
Miał? Czy ja chcę smudge'a?
Nie, po co?
Nie, nie chcę. Nie boję się.
O, czyś gdzieś rzucił. Tu rzucił.
Ale że tak od razu? Ty, ale czy...
Jest tablica.
Już się bawisz?
P, A, L, L. No hallway.
No na tym ogólnie korytarzu chyba stoisz.
No, tutaj jest.
Tylko teraz pytanie, skoro sprzęt elektroniczny się popsuł, to czy co za tym idzie... Jezu, ale tam ciąg.
Jest sorry.
Dwie świeczki. On zgasił 3 świeczki. On zgasił 3 świeczki naraz. Nie, korki są popsute.
O nie, Andrea.
Korki są popsute.
Bomba w bojlerze.
Kurwa, powtarzam, nie ma bomby w bolierze. Dobra, ja mu sypnę sól. Tak o, bo nie wiem w sumie, czy są dowody tutaj. Oho! No proszę. Ultrafiolet. Czyli polter jest możliwy. Okej. To mam swojego podejrzanego. Bo skoro on zgasił 3 świece naraz praktycznie. Czy polter ma właśnie tak, że on może rzucić przedmiotami i tak wszystkimi naraz, czy...
No.
Znaczy... Boże, nie, ja pierdolę w ogóle. Chciałem się zapytać, czy polter może trzy świeczki naraz zgasić. Tak jak rzucić trzema przedmiotami naraz na przykład i... Nieważne, nie, nieważne. Ja jestem nietrzeźwy już w tym momencie. Przepraszam, widzowie. Niekulturalnie tutaj. Niekulturalny odcinek. I w ogóle całe te iś. Dobra, ciul. Palimy mu świecę. Bo ciemnica jest fest. Właśnie, właśnie, właśnie. Ty, to jakie my dowody w sumie mamy niemożliwe? IMF-a nie możemy dostać, dotsów nie możemy, orbów nie możemy, spirit boxa nie możemy. Ty, to my w sumie gramy tylko na pismo, na freezing i ta...
Tylko pismo. Na pianinie zagrał.
O. Temperatura się trzyma tak na... Uuu. No proszę.
Piszę!
Prze. Malcik, kryj się.
Mająk to nie będzie.
Czyli demon albo polter.
Polter chyba prędzej. Myślę.
No w sumie ten krzyż spalony może wynikać z tego, że Ouija pytałaś, nie?
No.
Dobra zagwozdka.
Nie ma polter.
A, bo ja chciałem zapalić prąd i zobaczyć, czy on dalej hanci, a przecież prąd nie działa. Wiesz co, ja pójdę jeszcze zobaczyć te freezing tempsy. Bo mnie ciekawi, bo może się okazać, że spadły do zera. A co by to wtedy oznaczało? To by oznaczało tylko i wyłącznie jedno. Demona.
Dobra, idę po wodę, widzowie. Zaraz wracam. Trzeba się nawadniać.
Idziemy po wodę na streamie. Znaczy, na streamie. Dobra, dobra, bo ugryźmy w dupę bobra. Gdzie ja odłożyłem? Gdzie ja odłożyłem w dupę pierdzielony termometr? Meinen Wizowen.
O, jest termometr. I jest poniżej zera. Moi drodzy, to jest demon. To jest demon. Dobra. Powiemy Melcik, jak wróci, że będzie demoniasty.
Powróciłam. Będzie demoniasty.
Tak, to jest demon. Są freezing tempsy.
Super.
A opłacało się.
Super.
Masz kadzidło. Palimy.
Zostaw mnie. Mimik.
Demon.
Hm?
<laughs> Kusi tam i wejść na kanał i coś powiedzieć. <laughs> Nie?
Nie, nie, nie. Nie.
Zabraniasz?
Mhm.
Widzowie, żona mi zabrania.
Żona!
A.
Czemu moje naleśniki są mokre?
What? Twoje naleśniki są mokre?
Mhm.
To co, jak wspomniałaś mi <clears throat> mokrego naleśniora, jest znowu chuja. Ty chyba cały czas tutaj będzie.
Bathroom? Tak. Nie, basement.
Basement. No dobra. Jak mi wspomniałaś o... Ja pierdolę, jak to jest ciemno. Pal, tak jest, pal te świeczki. Ale weź się rozmieść trochę światłości. Trochę miłości do tego domu.
Nie.
O.
Nie prześladuj mnie, zostaw mnie.
Kto?
Ty atakujesz mnie, zostaw mnie świętym spokoju.
Jak to atakuje? Ja siedzę w piwnicy. Kotki oglądam.
Miał?
Moja droga, wiesz co ci powiem? To nie są fingerprinty. Fingerprintów nie ma. Amba Fatima. Ja nie mogę, ta twoja postać jak kuca wygląda, jakby miała Dickensa, nie?
Bo ma.
Czy to jest ten twój legendarny 5-metrowy?
Tak. Mhm.
Nice.
Banan mi wypadł.
Banan? A, naleśniory z bananiorem. O, nie oni.
Z czekoladą.
Ty, wiesz co ci powiem? Że to chyba będą freezing tempsy, bo tak w sumie do zera mi podeszło.
Idę z książką.
Nie no, to będą freezing tempsy poniżej jednego, więc na pewno. Dobra, ale nie mamy fingerprintów, to możemy od razu skreślić. Kurde, Revenant w puli jest. Powiem ci, że to brzmi bardzo kusząco. Taki taktyczny revenancik. W ogóle widzowie, możecie napisać w komentarzu, czy ja wyglądam, jakbym nie spał przez 4 dni. Bo ja właśnie jak siebie widzę...
Gdzie ty jesteś?
Wyszedłem. Poszedłem zwiedzać świat, a co?
O.
Bo jak patrzę na podgląd kamerki i na moje gały, to wyglądam, jakbym naprawdę nie spał od tygodnia. Gdzie ty łazisz? Ja cię słyszę, ale cię nie widzę.
Sylwek, uciekaj. <laughs>
Ty świnio, maczo morderco.
O, zabił cię?
Nie? Powiem ci, że jest... Nie jest to Rewek. Nie jest to raczej Moroi.
Onryo to też nie będzie. Dziwnie mi się patrzy teraz na te wszystkie kartony.
Czemu dziwnie? Robisz się po prostu coraz starsza i wylatujesz z gniazda. Po Hancie. Wylatujesz z gniazda, jak to mówią.
<laughs>
Ja się zajebiście bawiłem, jakby <laughs> się wyprowadzałem. Miałem w głowie takie wreszcie trochę wolności.
O Chryste. O Boże, Sylwek, zabijesz mnie.
Czemu?
Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Nie wiem, czy to nie będzie... O! A nie, nie może być polter.
Czyli de facto nie mamy żadnych konkret dowodów.
No. No Shade to też nie jest. Bo zgasił świeczkę, jak byłeś w pokoju, nie? Wtedy w piwnicy.
No tak.
A to Yurei albo Twinsy.
O, pierdolnął pismem, czyli pisma nie ma.
Prędzej No to Yurei chyba.
Yurei Twinsy.
Tylko mamy mały problem.
No właśnie tak słyszę. No chyba ty nie do końca jesteś w domu chyba, co?
W domu jestem. Chodź do kuchni. No właśnie. Jak mam stąd wyjść? Czekaj, weź... Czekaj, chodź tutaj. Ja pierdzielę.
Masz chwyć drzwi. Czekaj. Łap drzwi.
Nie mogę. Czekaj, weź... Stój. O! Nie no, kurde, Sylwę.
No?
Czekaj, weź stań jeszcze, zrób krok w bok. Nie, czekaj, weź jeszcze. No jeszcze. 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 W którymś momencie tracisz tekstury u mnie i nie masz włosów, tylko masz koszulę i...
No bo tak naprawdę jestem łysy. Myślisz, że po co mi ten kaptur?
No jakbym cię IRL nie widziała.
Ja ci mówię, a w pewnym momencie po prostu się ogolę.
O! O! No dobra. O, stój! Weź się tak na chwilę do tyłu. O, idzie dół. O! Dobra, zrobiłam screena.
Jak na moje to są twinsy.
Ja wiem.
To są twinsy. Chyba for sure. Tylko teraz problem polega na tym, że jak tu się ciebie pozbyć? <laughs> Jakby... Jak sprawić, żeby ten duch cię zaorał?
Mam pomysł. Myślisz, że to będą twinsy?
Myślę, że tak.
Idź do wana.
O! Znikła! Narnia! Ja pierdolę. Werka, czy ty się kiedyś nauczysz, żeby nie bawić się drzwiami, to jest niebezpieczne.
Przepraszam. Co to za likowanie imienia?
Co?
Nie no.
Twinsy były.
Wycinasz to! Wycinasz to z odcinka!
Twinsy były.
Wycinasz to!
Ja nic nie wiem.
Nie, wycinasz to literalnie.
A czemu ty ciągle mówisz o mnie Sylwek? Ja wcale się nie nazywam Sylwek.
Bo ludzie wiedzą, że masz na imię Sylwek.
Nieprawda, nie mam.
Dobra, chodź.
O, nowe lobby.
No.
O my drodzy.
Bo ktoś jest biedny.
Ale na challenge mode ja wcale nie potrzebuję pieniędzy przecież mieć.
Dobra, ale chodź.
Join private game, czekaj.
Sobie później zagramy poza odcinkiem.
4, 7, 0, 12. 4, 3, 7, 0, 1, 2. Czemu? Możemy na odcinku 4 gry zagrać.
Nie, ja tutaj nie będę zabawiała widzów. Nie pozwolę ci wbijać aż tak tyle wpisów.
Ty, ale na tym zdjęciu, co na Discordzie mi wysłałaś, to moja postać troszeczkę taki w tym cieniu odcień taki niebieskiego, jak z daleka patrzę na to zdjęcie. I taka morda, no to jestem ja. To jest moja podobizna.
Dokładnie tak, Sylwek, dokładnie tak.
Ja nie jestem Sylwek, ja jestem Tomek.
O, przepraszam, Kingslayer.
Przepraszam, Melt.
Melci.
Melchior, Melchior.
No nie zasłaniaj mi!
Kitchen, Kitchen. On jest w kiczenie. Dobra, masz tu temperaturę, masz tu sól, paruwo.
Pierwszy raz widzę, żeby Ghost był w kuchni.
Pierwszy, naprawdę? Na Ridgeview pierwszy raz?
Owszem.
Kurde pani. Żeby to był pierwszy raz. Fingerprinciochy są. Mój Boże.
Ty się tak nie ciesz, jeju.
Trochę to gejowo zabrzmiało. Not gonna lie. Ten odcinek w ogóle mi się wydaje, jakbyśmy nagrywali 10 minut. On trwa 18 actually. W sumie tak już. To jest, kurde, ci powiem, zaskakujące. Mam książki jak coś.
Okej.
Dobra, dam mu tu jedną. Dam mu tu drugą. Twój krzyżyk mu trochę przesunę. Dodam jeszcze swój od siebie.
Sprawdzę, czy są freezingi.
Widzicie, widzowie, jaki on jest? Ja się staram, żeby wszystko było dobrze. A on. A on. Nie docenia mnie.
Ja muszę po swojemu. Ja muszę po swojemu. Ja muszę milimetr przesunąć, bo ja jestem tak pedantyczny, że ja...
Pedantyczny ty.
Jak coś jest ustawione, to musi być ustawione. Samo moje stanowisko komputerowe, ja nie pozwalam dotykać nikomu mojego kompa.
To prawda, widzowie, jak chciałam zrobić mu pranka, to na mnie nakrzyczał.
Nie krzyczałem wcale.
Sylwek, uciekaj.
Co? Widzicie, widzowie, taka ona jest właśnie, duchy.
To nie Myling.
Czemu on się szybszy zrobił?
Nie wiem.
Czy on cię widział przez moment?
Nie.
I zrobił się szybszy. Ty, może Mimsztor actually będzie jakiś coś tego typu Benz. Nie sądzisz?
Nie.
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 Ja myślę, że to jest możliwe. Ale ja się nie znam. Zapalę mu świeczki.
No.
Ale jebnął, ty. No i tu się pojawia problem.
Gdzie jest Sylwek?
Puknął w szybę. To obakę będzie. Nie w tą szybę. W tą. 5 palców. A liczyłem na 6. Jednak się nie udało. Dobra, kolego, czy ty możesz rzucić książką? Please.
Albo podpisać książkę.
Daj mi autograf. Kurwa, komar mi lata po pokoju. Zabiję.
Jakbym była komarem, to byś mnie zabił.
Nie.
Super. Przyjaźń na wiek. Przyjaźń na lat.
Czy gdybym była dżdżownicą, to dalej byś mnie lubił? <laughs> To jest takie pytanie, kurde.
Kingslayer, jakbym była dalej dżownicą... Kurde, dalej. Jakbym była dżownicą, to dalej byś ze mną nagrywał.
Pewnie.
Myślisz, że jakbym była dżownicą, to dalej byłabym ulubienicą widzów.
Myślę, że tym bardziej, bo byś się czołgała po ziemi.
I to było dosyć zabawne.
Myślę, że widzowie by zbierali na takie małe ubranka dla mnie. Takie, wiesz.
<laughs> Taki sweterek, nie? Taki na palec.
Taki sweterek, tak.
Taki jak na palec właśnie. Kurde.
Dobra, myjemy naczynia.
No nie. Zmywara się odpaliła.
Dobra. Herbata też.
Masz, dam ci świeczkę, żebyś tu miała widok lepszy. O, jeszcze herbatę zaparzy. Widzicie, widzowie? Tak trzeba żyć.
O. Super. Gdzie jest druga? Tu jest jeszcze. Tutaj trzeba oświetlić.
Sorry, Biden widzowie, że tak chamsko ziewam, ale... O, nic nie poradzę. Ty widzisz, jaki on się aktywny nagle zrobił?
Ja myślę, że jest wdzięczny, że mu sprzątam.
Ty, on piłką rzucił. On się przemieścił? Ty, bo tu jest 10 stopni nagle. Jakby...
Niech jest. No przed chwilą mi świeczkę tutaj zgasił.
Coś mi tu nie pasuje. Onryo? Niemożliwe jest Onryo. Bo wszystkie świeczki poszły i nagle... Myślę, że jest mimik możliwy, tak dla kontentu? Bo myślę, że...
Czekaj, bo ja ci herbatę robię.
Mi czy duchowi?
Robię. Dobra.
Bo tu wiesz, ten duch jakby taki, kurde, zastanawiająca akcję.
Dobrze, chodź usiądź sobie tutaj w jadalni. Albo na kanapce, gdzie chcesz.
Kurde, tylko że tu problem jest taki, że nic nie widać.
Narzekasz. Po prostu, Boże, raz nie zapłaciłeś za prąd i narzekasz. O, super, dziękuję, że wziąłeś kubek ode mnie.
Kurde, gorąca.
Dopiero umyłam naczynia, więc tutaj, o, proszę. No, co ty robisz? Wracaj tam! Widzisz, nawet on się wkurzył.
<laughs>
Już ci idę po jedzenie.
Kurde, widzowie. My tutaj investigate'a, Melcik mnie na kolację chyba jakąś zabrała. Czemu ten talerz się ruszył?
Świeżo upieczone. Proszę. O, on chyba chce zjeść z nami.
Ty go słyszysz? On taki szybki jest jakiś.
Hantu!
Pan tu?
To jest Hantu.
Do widzowie chyba jej zaufamy, co? No, w sumie zwolnił. Ty, masz rację. Byku. Chodź tu, duchu. O, poszedł sobie. Dobra, dawaj. Zobaczymy. Jak masz rację, to masz rację. Pasuje ci taka nagroda? Kurde, co ty, byku, co ty masz z szyją? W tej ciemności. Holy moly. A, 0 psychy, ja 50. Ciekawe dlaczego.
Nie wiem.
Ty, jak mamy zrobić zdjęcie ducha, jak my nie mamy nawet aparatu? Ty, Hantu to był. I odopia, widzowie, patrzcie, 3 gry z rzędu, to jest najłatwiejszy challenge w życiu.
Musimy jeszcze raz zrobić, bo ja mam 2 na 3.
Ale to już zrobiłem poza nagrywką, tak jak mówiłaś, nie?
No, tak.
No. Także widzicie, moi drodzy, czasami jednak warto kobiecie zaufać. To jest chyba kolejny raz, jak ona powiedziała, że to był Hantu i to był Hantu. Także pamiętajcie, ufajcie, ufajcie kobietom, one mają rację. Czasami.
<laughs> Ufajcie swoim kobietom, one o was dbają, mężczyźni, pamiętajcie.
Swoim? Kurde, ja nie posiadam żadnej
O, łomp, łomp.
łąb. Dobra, w każdym razie, jeśli odcinek wam się spodobał, moi drodzy, to zalajkujcie, zasubskrybujcie, zakomentujcie i w sumie lecimy teraz po 900 subów, także no cóż, nie będę przedłużał, życzę miłego dzionka na razie i baju jaju.
No.